Hej, hej, na wstępie do tego odcinka chciałem was zaprosić do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem, łapeczki w górę oraz jakiegoś komentarza na temat e, może ograniczonego, ograniczonego czasowo trybu zaopatrzeni zamknięci, także zapraszam was do oglądania. Także witam was ponownie w odcinku z ograniczonego e, czasowo trybu. Takiej okrojonej wersji Call of Duty normalnego. To jakieś przejmowanie punktów. Oho, dobra. No i nie udało się. Na wstępie chciałem wam powiedzieć, e, że Kałaszek już się expi do nowego odcinka z strzelnicy, także oczekujcie. Zachęcam również do komentarzy oraz konwersacji na temat tego trybu. I uważam, że ten tryb jest spoko, jeśli chcecie sobie wbić level na broni, ewentualnie na karnecie, ponieważ jest tu szybki time to kill. Oczywiście tu jest losowość trybów, także niekiedy będziecie się szybciej odradzać, niekiedy wolniej. Ale uważam, że to jest lepsze niż grabież. Rzucimy sobie tutaj, sobie tutaj granat. Zabezpieczanie punktów to nie jest dobre na nabijanie punk-, na nabijanie levelu. Ale inne tryby już tak. O, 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 gdzie, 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 gdzie? Dobra. W ogóle spoko mi się gra kałaszkiem. Jest, no szybciej się zabija po prostu niż emką, nie? No to to jest ten plus. Na pewno. O, tam był gościu, ale już nie mamy co rzucić. O, już go wykończyli? Dobra, mamy. O, i jak widzicie, level się wbija na spokojnie. Co, to się nie przejmuje? O, dobra, nieważne. Oho, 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 no dobra. Nie wyszło trochę. W ogóle przy okazji nabijania sobie levela na broni e, testuję różne konfiguracje, także to na, całkiem spoko jest interes, bo ja mogę sobie popatrzeć na konfigurację i przy okazji sobie wbić level. O, dobra. Nie było tego, nie było.
Tu jest jeszcze tryb e, typu deathmatch i on jest o wiele lepszy, bo szybciej się odradzamy. I za zebranie znaczników mamy albo pięćdziesiąt, albo sto pięćdziesiąt punktów dodatkowych P D. Jeśli zbierzemy znacznik wroga, no to dostajemy sto pięćdziesiąt. Jeśli sojusznika, to dostajemy pięćdziesiąt punktów expa. Gdzie? Siema. Także oprócz tego, że zabijemy, to jeszcze dostaniemy dodatkowe punkty. A, to jest mój, dobra. Możecie również napisać, czy ten tryb, znaczy ten tryb, no ogólnie ten ograniczowo, ograniczony czasowo event zachęcił was do kupna pełnej wersji. Dobra, udało się. O. Jak widzicie, kamuflaże też się wbijają, choć zbytnio nie zwracam na nie uwagi. Ogólnie nie wiem, czy wiecie, ale jeśli chcecie odblokować złoty kamuflaż do broni, musicie wykonywać zadania. W zakładce kamuflaże tam macie zadania. I jeśli nie macie pełnej wersji gry, to może by być wam ciężko po prostu to zrobić. Bo na zwykłym Warzone po prostu wolniej wbijacie punkty niż tutaj. Także no jeśli nie macie pełnej wersji gry, tak jak ja, no to będzie wam trochę ciężko, ale ja sądzę, że kamuflaż do broni to jest tylko taki zbędny dodatek, żeby ewentualnie się popisać, albo nie wiem, żeby nam było milej. Ale oczywiście informuję, żeby nie było. To przejmowanie jest dosyć długie. Dobra, zaraz przejmiemy. O. Mieliśmy szczęście. Dobra, ale całkiem z biodra jest całkiem dobry ten kałaszek. Co prawda wolny, no ale to jednak nie jest P M. No, no i czasami potrafią nas tak zaskoczyć. Ale nie narzekam na niego w sumie. Tu coś tam. Dobra, trafienie w głowę. No nie wiem, czy oni grają P M-ami pewnie. A nie, grał. No grał też całkiem spoko broń. Po modyfikacjach jest naprawdę niezła. W ogóle nie wiem, możecie napisać w, w komentarzach, czy chcecie, żebym zrobił odcinek na temat najlepszej, bro-, najlepszych broni dostępnych w Call of Duty Warzone. Wiadomo, że ze wszystkich da się zabić, ale jedne są lepsze, drugie gorsze. Przynajmniej w mojej opinii.
Dobra, rzuciłem ten granacik i lecimy tutaj. Nie ma nikogo. Dobra, na farcie trafiliśmy. Tu też na farcie trochę. O, i widzicie znowu level. Dobra, o nie. Chciałem kucnąć, ale mój mózg chyba tego nie przerobił. Oho, co to było? Jakiś fleszyk. A, tu mój. Dobra, niku nie widziałem. Tam jest jeden. Idziemy na plecy. Eee, ja no, zarąbiste, zarąbiste plecy. Dobra, ale chociaż asysta jest, tam jest gościu. Gdzie na punkt? Przejęte, przejęte i lecimy dalej. Mi się wydaje, że to jest fajna odskocznia od takiego Warzone'a, bo można się tu trochę bardziej zrelaksować. No widzicie, gościu się położył na ziemi i nie miał szans. Także jeśli się zdenerwujecie na Warzone, to możecie tutaj wbijać jeszcze przez jakiś czas.
Allora.
Aha, jakiś czas.
Prova a fare la mitraglietta come quella che ha fatto Velox.
Ja cię nie mogę.
Voglio vedere com'è.
Wyciszymy sobie typka, bo mnie po prostu denerwuje takie coś. Pierdoli coś w innym języku, w ogóle nie, nikt go nie rozumie. Pewnie. A na pewno nie ja, to nie wiem po co ma mi pierdolić nad uchem. Sorry, że przeklinam, ale to jest po prostu denerwujący. No dobra, był tam skampiony. Mhm. Aha. No wychyl się, wychyl. Dobra, poszedł sobie chyba stamtąd. Jeden. Tu gdzieś jest chyba na blisko. Oho. Siema, Tony. Dorzucimy, dorzucimy. O Jezu. No. Nie zdążyliśmy wejść na górę, ale spoko. Próbowaliśmy, nie? Eee, tam, eee, tam jest.
Ale się ich tu rozmnożyło. Tu na pewno będą się kampić gdzieś. Tam w okienku są. O, tu przebiegał. Jak on mnie widział? Dobry gościu. Chciałem go zaskoczyć, to on zaskoczył mnie. O, co to było? Nie wiem, jakiś damage randomowy. No tak, na daleko może nie jest za dobry, ale przynajmniej na blisko. Takie było założenie, że był na blisko dobry. No dawać, wbijać. Dobra, chyba zrezygnowali. No, ślizg był dobry, tylko wykonanie trochę ciulowe, że się tak wyrażę. Ale jak widzicie, szybko się możemy tutaj odrodzić. Możemy sobie nabić dużo punktów, level e, do broni leci jak oszalały. Także same plusy. Time to kill też jest dosyć szybki, chyba że ktoś się kampi, no to jest wtedy problem. Zabezpieczymy sobie tą flagę i lecimy dalej. O, nie, dobra, nie. Przy, po prostu mój mózg już wymyśla sobie graczy, nie? No i niestety porażka, ale w sumie przynajmniej ex do broni wpadł. A ja dziękuję wam za oglądanie, zapraszam do subskrypcji, lajkowania, klikowania, komentowania. Także siemaneczko, widzimy się w następnym odcinku.